Dzień dobry, dzień dobry, witamy po reprezentacyjnej przerwie, choć my tej przerwy właściwie nie mieliśmy. Mieliśmy natomiast sporo negatywnych doświadczeń w związku z nią, ale nie jesteśmy w tym sami, bo wam też nie udało się wytypować poprawnie wyników obu meczów Polaków. Dlatego schodzimy ze sceny czerwoni, ale nie jak burak, prawda? Nie wstydzimy się tego, że chcieliśmy, żeby Polacy wygrali z Węgrami, a to się nie wydarzyło.
Zdecydowanie, Maja. Dzień dobry. Miło cię widzieć po urodzinach.
Żuruś <laughs> chyba był na moich urodzinach, <laughs> bo tak coś...
Razem z panem Lewandowskim.
O. No dobrze, więc żeby nie stąpać po grząskim gruncie reprezentacji, która wszystkich nas rozczarowała, na pewno mówię o tym meczu z Węgrami i mówię o wszystkich tych, którzy z dumą typowali Polaków, to przejdziemy sobie na podwórko angielskie. Teraz przypominam o kodzie YouTube 600, który widnieje na dole ekranu, również o freebecie w wysokości 60 zł. I czy coś jeszcze mogłabym wam przypomnieć? Nie, jak coś to pytajcie.
Ja jestem ciekawy, Maja, tego, jak ty podchodzisz do tego spotkania angielskiego.
Zajmiemy się dwoma spotkaniami sobotnimi, jednym spotkaniem niedzielnym. Zaczynamy od tego, Zaczynamy od Liverpool-Arsenal.
Mhm, zdecydowanie.
I chciałam ci tylko przypomnieć, a propos przypominania, mój drogi kolego serdeczny.
Mhm. Ale przypomnieć czy wypomnieć? Bo to jest bardzo istotne.
Nie, przypomnieć, to ty jesteś od wypominania. Że ostatni raz, kiedy rozmawialiśmy o Arsenalu, to byliśmy trochę w tej grupie takiej, o, biedni kibice Arsenalu, o Jezu, ten Arsenal, bo oni fatalnie zaczęli, 3 porażki, w ogóle zwalniali już Artetę, a tymczasem tutaj nasz niezawodny Tomek powiedział nam, że Arteta trenerem września, dobrze mówię?
Wieku mogę ci... Mhm, to...
Września, dobrze. A dodatkowo Arsenal od tamtej pory, kiedy o nich rozmawialiśmy, nie przegrał żadnego spotkania. Faworytem w tym spotkaniu według bookmacherów, według Betfana jest zdecydowanie Liverpool, ale ja bym się nie do końca z tym zgodziła.
Mhm. A dlaczego?
No właśnie dlatego, co teraz powiedziałam, że są w gazie.
To są tylko twoje argumenty?
Tak, to są moje główne argumenty. Poza tym Liverpool podejdzie do tego spotkania ze sporymi osłabieniami.
No widziałem, że jest bardzo dużo piłkarzy, którzy mogą nie zagrać, bądź nie zagrają.
No, może nie zagrać, tutaj mam sobie wypisane, mój drogi. Main, Milner, Robertson, Keita, Gomez, Henderson.
Mane.
No i nie wiadomo, czy Firmino w ogóle zagra.
Dokładnie.
Więc to po pierwsze. Po drugie, w Arsenalu bardzo dobrze między słupkami radzi sobie młody bramkarz Ramsdale, o którym oczywiście też było gadanie tak jak na Arsenal, tak na jego transfer, bo on jeszcze w tym sezonie przyszedł, ale jeszcze okienko było otwarte.
Mhm.
I rocznik 9-8 zagrał też w pierwszym meczu o punkty w reprezentacji Anglii. No i wydaje się być takim pewnym punktem w bramce Arsenalu, poza tym na pewno też podbudowany tym występem reprezentacyjnym.
Ogólnie tam się bardzo dużo zmieniło. Jak przejrzysz skład tego zespołu, to widać, że tam nastąpiły wielkie zmiany w perspektywie kilku ostatnich sezonów, bo no, dużo nazwisk, tak dla mnie, nie śledzącego tej drużyny, to jest wręcz, nie chcę mówić, że anonimowych, ale takich mało rozpoznawalnych. Jakoś zawsze mi się kojarzył ten Arsenal z dużymi nazwiskami, a teraz jest dużo piłkarzy, którzy zaczynają i pokazują swój potencjał w lidze. No ale to co mówisz, Liverpool bardzo mocno osłabiony, ci są w gazie, na pewno to będzie fajny mecz. Nawet sobie zapisałem, muszę to zobaczyć, więc <laughs> no serio, bo tylko zastanawiam się, wiesz co, że Arsenal strzelił tylko 13 bramek w 11 meczach. To jest bardzo mało. I tyle samo stracił notabene. Tylko że 5 władowało im City. Więc, a Liverpool przegrał też ostatni mecz, nie?
Z West Hamem, no ale West Ham świetnie sobie radzi w tym sezonie, więc to też nie ma tragedii, że przegrali z nimi 3-2.
No 3-2.
No ale ty mówisz, że Arsenal kojarzy ci się z wielkimi nazwiskami, mi z kolei te mecze z Liverpoolem w wykonaniu Arsenalu kojarzą się z wysokimi wynikami, bo chociaż Arsenal ma problemy, żeby pokonać Liverpool, to często dochodziło między nimi do bardzo zaciętej walki, bo tam były spotkania i 3-3, i 4-3, i 5-5 w pucharze, więc zwykle się działo.
To prawda, że... Mhm.
I ja chyba pójdę tym torem właśnie.
Czyli zagrasz na bramki.
Czyli zagram na bramki. Taki jest mój plan. Opłaca się też bardzo, no i to mnie też kusi, żeby zagrać na Arsenal, bo kurs na ten moment jest prawie 6, co jest naprawdę gigantycznym kursem.
No, kurs jest olbrzymi.
Myślę, że doszliśmy do tego etapu, że to jest kurs podobny do tego, który jest na to, że się spóźnię, bo ostatnio się w ogóle nie spóźniam.
<laughs>
<laughs> Czyli to taka bliska mi cyfra, powiedziałabym.
Mhm.
No ale nie już, ty sobie tam myśl albo powiedz mi.
Nie, ja już wymyśliłem, że zagram na remis bądź Arsenal.
No to słucham.
2,56 jest obecnie kurs, więc bardzo wysoki. No. Tak to zrobię. To jest...
Ja bym zagrała powyżej 3,5, bo też jest niezły kurs na to. Ale boję się. Ale zagram. <laughs>
<laughs> A jaki jest kurs?
2,21.
To jest solidny kurs. Takie 2-2, nie? Możliwe w tym spotkaniu. I będzie wilk syty i owca cała.
No nie jest to co prawda 5,80 czy tam 6, tak jak jest na Arsenal. No nie wiem, co ty myślisz. Może bym zagrała jednak na Arsenal.
To będzie bardzo trudne. Wydaje mi się, że prędzej Liverpool może wygrać 4-0.
Dobra, nie, no zostawię to, później zaszaleję.
Wiesz, może być 2-2, 3-1, ale na sam Arsenal bym nie stawiał.
No zwłaszcza, że chyba ostatnio wygrali w 2015 z Liverpoolem, więc może nie ma faktycznie co szaleć.
To no właśnie.
No dobra, ja tak zerkam na zegarek, bo dostaliśmy jasne wskazówki wcześniej, że mamy tego nie przegadywać, tylko się streszczać, ale przecież lubimy rozmawiać.
Ze mną to wiadomo.
No właśnie, no dobra. Teraz
Maja, tak myślę o tym kuponie jeszcze. Zagraj na powyżej 2,5.
tak? Zagrałam.
Czy na 3,5 zagrałaś?
3,5.
Zagraj na 2,5.
Nie, bo tam jest bardzo niski kurs. Jeden coś.
Ale może to nie jest przypadkowo taki.
No ja wiem, no ale trzeba ryzykować czasem.
No dobrze.
Lech Poznań, Piast Gliwice. To będzie kolejne spotkanie, którym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku.
Mhm.
I to jest też naprawdę niesamowite. Życzyłabym sobie zacząć od tego, jaki jest kurs na Piasta. 7,5
No właśnie.
na dziś.
Ja
Mamy piątek, 19 listopada.
ci zadam jedno pytanie. Czy Piast w tym sezonie jest mocny?
Piast w tym sezonie jest średni, na co też wskazuje jego ulokowanie w tabeli. Ale przypominam ci, że Lech Poznań, jak to się bardzo ładnie mówi, albo nieładnie, ale mówi w tym żargonie piłkarskim, złapał zadyszkę.
Mhm.
Mamy przegraną ze Stalą Mielec, mamy przegraną z Łęczną ostatnio.
Mhm.
I ja wiem, że no Piast ma mega ciężary, żeby w ogóle wygrać z Lechem w Poznaniu. W ogóle ostatnią bramkę strzelili Lechowi w Poznaniu w 2018.
Ale oni ze Stalą
Proszę, teraz ty.
Oni ze Stalą zremisowali, bo coś mi się nie zgadzało. 0-0. I z Górni...
No zremisowali. A co powiedziałam?
No, powiedziałeś, że przegrali.
A, to przepraszam, bo te oba remisy były jak porażki. Nie, nie, oczywiście miałam na myśli remisy.
No właśnie, oni zremisowali.
To były zwycięski jeden punkt zarówno dla Stali, jak i dla Łęcznej, ale Lech oba te mecze zremisował.
Tak.
Naprawdę powiedziałam, że przegrał? Oba?
Tak mi się też wydaje. Znaczy nie, powiedziałeś na pewno, że jeden przegrali.
Powiedziałam, że oba przegrał. Żartowałam.
No cóż, ja jestem ciekawy. Piast ma tylko jeden więcej punkt niż moja Wisełka, więc dlatego się ciebie pytałem, czy jak Piast twoim zdaniem wygląda.
No ja wiem, no ale wiesz, jak Lech grał ze Stalą i z Górnikiem Łęczna, to w ogóle byśmy się nie zastanawiali, kto wygra, prawda?
Ja by obstawiłbym 2 razy remis.
Teoretycznie. No tak. <laughs> No tak.
<laughs> No ale rozumiem to, że zagrałabyś na zwycięstwo Lecha. Wydaje mi się, że te mecze tam to wypadek przy pracy. Lech wygląda solidnie. Kiedyś musieli złapać zadyszkę. Przerwa reprezentacyjna mogła zrobić im tylko in plus, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, jak ty na to patrzysz.
Mnie się wydaje, że w końcu muszą, tak? No, że...
Złapać zadyszkę?
Nie. Mówisz o Lechu czy o Piaście teraz?
O Lechu.
Aha, ja o Piaście. No, <laughs> to fajno.
No, to fajnie pogadaliśmy.
<laughs>
<laughs> Mhm.
No.
No, także ja obstawiam, że Lech wygra.
Znaczy ja też mi się wydaje, tylko zobacz, popatrz, jaki jest kurs na remis. Myślę, że też jest bardzo atrakcyjny, bo na remis jest prawie 5. I ja wiem, że prawdopodobieństwo tego remisu jest niewielkie, ale i tak myślę, że kurs jest bardzo wysoki. Czyli nie wiem, jak to teraz powiedzieć po polsku, żeby to miało sens.
Mhm.
Wydaje mi się, że prawdopodobieństwo remisu jest większe, niż wskazywałby na to kurs, w związku z czym kurs jest bardzo korzystny. I zagram tak.
Zagrasz na remis?
Tak.
Masz chyba za dużo pieniędzy w portfelu.
Nie, nie mogę. Nie, nie mogę.
No nie, no. Ja uważam, że wygra Lech. Ostatnio Piast dostał też w torbę od zespołu z Poznania, bo przegrali 1-0 z Wartą i to jeszcze u siebie, gdzie Warta też nie jest zbyt mocna w gruncie rzeczy, więc obstawiam, że Lech to wygra i po prostu zagram na jedynkę. Nie wierzę w to, że mój kolega Filip Bednarek wpuści bramkę.
Aha, nie wierzę, że wpuści bramkę. Ja chciałam dać właśnie...
Mhm.
No nie wiem.
No ale zawsze mogą strzelić bramki.
Mogą, ale na przykład jakieś obie strzelą albo coś.
I wiesz, że Lech u siebie przegrał tylko raz i w sumie 5 razy zremisował, więc nie mam pojęcia właśnie.
Ja wiem, ale wiesz.
Chciałbym, żebyś mi to wytłumaczyła.
No, nie mówię, że muszą przegrać.
Okej. Czyli grasz na remis.
Mówiłam bardziej o remisiku takim, ale też mi się, kurczę, nie wydaje, żeby sobie Lech na to pozwolił. Ale z drugiej strony chciałabym odrobinę szaleństwa wprowadzić do tego kuponu.
Odrobinę szaleństwa. No to jest trzeci mecz do tego, Maja. Zmieścisz tam szaleństwo. Ja ci pomogę w tym szaleństwie.
No nie, tutaj w ogóle nie zmieszczę szaleństwa.
Ja tam znajdę szaleństwo. Tam ogólnie...
Ty wiem, ale właśnie ty będziesz sobie tam szalała, a ja tutaj teraz bym sobie poszalała, ale nie bardzo wiem jak.
<laughs> No może zagraj, kto strzeli bramkę.
Nie.
Obstaw, że Filip Bednarek.
Nie, w ogóle nie będę szalona i mam do tego prawo.
Tak?
Tak. I przekroczyłam pewną magiczną granicę wieku i teraz już nikt mi nie powie, że o, grasz tam na kurs 1,67.
Okej.
No i tak, i zagram właśnie.
A ja gram na 1,40.
O, no widzisz, a jesteś młodszy.
Mhm. O 10 lat.
O 10 lat. <laughs> Dobra. Lech Piast. To był taki mecz.
Mhm.
Teraz przechodzimy do ostatniego meczu. Meczu, o którym będziesz mówił głównie ty, czyli Liga Włoska Inter Napoli.
Dlaczego? Mm.
Napoli, o którym już chyba nie będzie można powiedzieć, że zepsuje komuś kupon.
Mm. No nie wiem.
Chyba że ktoś w nie nie wierzy.
Wiesz, to jest w ogóle bardzo ciekawa historia z tym sezonem Napoli, bo wydają się piekielnie mocni. Wyniki idą naprawdę pierwszy raz w parze za ładną grą, bo grają naprawdę ładnie i omijają ich kontuzje. Coś, gdzie zawsze w Napoli była plaga kontuzji i Napoli miało takie momenty, że grało dobrze, bo wszyscy byli dostępni i grało słabo, bo ktoś już wypadał. I z tej układanki wystarczyło często, żeby wypadła jedna osoba, żeby cała reszta się posypała. No, ale jeżeli Napoli ma przegrać na tym momencie sezonu, to moim zdaniem chyba tylko z Interem.
Tylko z Interem. Nie wiem, czy...
Na razie bez porażki, no.
No na razie bez porażki i stracili tylko 4 bramki.
No na pewno jest to giga ważne spotkanie, tylko to już ty musisz ocenić, bo to ty jesteś miłośnikiem Ligi Włoskiej, ale tak nawet w kontekście walki o tytuł mistrzowski, to Inter zdaje się, że ma za sobą już mecze ze wszystkimi takimi najważniejszymi graczami, powiedzmy.
Mhm.
I teraz jeszcze ten mecz z Napoli, oczywiście, liderującym. Więc na pewno w tym sensie będzie to takie kluczowe spotkanie, prawda?
Tak, ale też bym nie zaskoczył w ogóle mnie tutaj remis, bo jeden i drugi zespół może podejść z dużym respektem do rywala i mogą to być takie typowe piłkarskie szachy, szczerze powiedziawszy, i tego się spodziewam. Nikt na pewno nie postawi tutaj wszystkiego na jedną kartę, ze względu na to, że no, gdyby przypadkiem Napoli wygrało z Interem, no to ucieknie im już naprawdę o 10 punktów w tabeli, to już się robi dużo w gruncie rzeczy.
No to się robi mega dużo, bo to już się wydaje taka strata ciężka do odrobienia, nie? Bo się te 7, no to tak jeszcze nie brzmi tak fatalnie, no ale jednak dwucyfrowa liczba to już...
Dokładnie. Dlatego ja uważam, że tutaj remis da Interowi jeszcze przestrzeń gonienia Napoli w całych rozgrywkach, bo Napoli lubi gubić punkty z przeciętniakami, chociaż w tym sezonie jeszcze co prawda nie zgubili w gruncie rzeczy z taką drużyną, gdzie można byłoby dawać ich jako pewnego faworyta. Więc jestem ciekawy tego spotkania. To jest naprawdę...
No Inter ma Dzeko, czyli jakbyś...
Ale widziałeś kurs na Inter w ogóle?
No właśnie widziałam i to mnie bardzo dziwi, że...
A widziałeś kurs na Napoli?
No tak, no to się trochę łączy jakby, ale...
No ja wiem, czy to, że to się łączy, tylko ja cię specjalnie podpuściłem, bo kurs na Inter jest niższy od tego od kursu na Napoli.
<laughs> No tak, właśnie dlatego dziwię się bardzo, że Inter tutaj jest faworytem, ale z drugiej strony ty też trochę tak postrzegasz to spotkanie, więc już aż tak mnie to nie dziwi po twojej wypowiedzi.
No.
Zwłaszcza, że właśnie wspomnieliśmy o Dzeko, w zasadzie to ja wspomniałam, ale myślę, że też jesteś jego wielkim fanem, albo ty przede wszystkim jesteś jego wielkim fanem.
Mhm.
No to jest zawodnik, który biorąc pod uwagę wszystkich strzelców obu tych zespołów jest najlepszy, bo ma 7 goli, czyli tyle samo ile punktów straty ma Inter do Napoli.
Mhm. Co?
Przypadek?
Jaka piękna, piękna współzależność.
Nie sądzę. Piękna.
No, wydaje mi się, że ten mecz może być ciekawy dla takich koneserów piłkarskich, bo tutaj wszystko zależy się od tego, jak ten mecz się ułoży. Czy tam szybko wpadnie bramka, czy do pierwszej połowy będzie 0-0. No, tutaj może być 1-0, w jedną bądź w drugą stronę może być 1-1.
No, ten mecz można wygrać, przegrać albo zremisować, prawda? No wiadomo.
Jesteś wyjątkowo.
Ej, dobra, ale pamiętajmy też o tym, że Inter ma Dzeko, ale Napoli ma Ziela, który jest naprawdę w świetnej formie. Co prawda nie spotkało się jego trafienie z Legią z aprobatą kibiców.
Mhm.
Natomiast no Polak to Polak, czyż nie?
Nie. Ale wiesz co, on tak naprawdę, a widziałaś, pamiętasz jakiś dobry mecz właśnie z Interem?
Nie?
Ja pamiętam, że jeden chyba mecz dobry z Juventusem zagrał. On z tymi mocnymi zespołami jakoś tak nie bryluje. Ja bym nie uważał, że to jest gościu, który może ten mecz Napoli wygrać. Ja uważam, że oni jako kolektyw są mocni. Serio. Tak jakbym nie gloryfikowałbym tego Zielińskiego.
No mnie się wydaje, że to jest ważny element defensywy, a i ofensywy, przepraszam, Napoli.
No, jest tak samo ważny dla defensywy, jak dla zespołu, moim zdaniem, masz rację. <laughs>
Ofensywy. <laughs>
No nie wiem, wiesz, uważam, że tu chodzi o zespół. W Napoli naprawdę chodzi o zespół. Tu już nie ma takich indywidualności, z których Napoli słynęło, bo zawsze...
No w naszej grupie też, oba zespoły zresztą w Lidze Mistrzów sobie nieźle radzą. Napoli pierwszy w naszej grupie, Inter tuż za Realem, więc...
No właśnie. Mnie ciekawi twoje podejście do tego spotkania, bo mierzy się wielka marka, jaką jest Inter i zespół, który na pewno
A przypomnij mi, komu ty kibicujesz? Bo...
Juventusowi, który zajmuje 8. miejsce w tabeli. Z tyłu lepiej się ogląda.
Rozumiem.
I mój Juventus ma 18 punktów. Tyle co Bolonia Skorupa.
Rozumiem. To też macie wiele wspólnego ze Skorupem.
No właśnie.
Mhm. Obaj też jesteście bramkarzami, prawda?
Prawda. No właśnie. I na tym bym skończył.
A ile ostatnio tam było bramek puszczonych?
Maja, a ile masz lat?
<laughs>
<laughs> I kto się bawił u ciebie na urodzinach? I dlaczego nie mówili po polsku?
To ile? <laughs>
<laughs> 30, tak?
Dobrze.
Wszystkiego najlepszego, jeszcze raz.
0,30? Boże kochany, to jest, nie wiem skąd to wziąłeś.
Wszystkiego najlepszego, Maja. Chciałaś przypomnieć o swoich urodzinach.
Dobrze. <clears throat> W tym meczu
<laughs> Spokojnie, to są... Za rok będą kolejne urodziny, nie martw się.
nie wiem, co tu się wydarzy, ty pierwszy mów.
No, ja obstawiam Inter bądź remis.
No to ja daję Napoli bądź remis, okej?
Okej.
Świetnie.
I gramy za stówkę?
Podwójna szansa to jest, tak?
Mhm.
Dobrze. Aha, to ty masz 1,36, tak?
Mhm.
Ja 1,62. Dobrze. Przyszedł czas na podsumowanie naszych kuponów, ponieważ dowiedziałam się na tak zwanym backstage'u, że prawdopodobnie nie wszystkie moje typy wybrzmiały. Zatem powtarzam, w meczu Inter-Napoli... Aha, bo to dałam pierwszy. No dobrze, czyli w meczu Liverpool-Arsenal powyżej 3,5 gola, co jest bardzo ryzykownym zagraniem, ale kto nie ryzykuje, wiadomo, nie pije szampana. Lech Poznań, Piast Gliwice powyżej 2,5 z kolei. Natomiast Inter Napoli podwójna szansa, czyli remis lub wygrana Napoli.
Stawiając ten kupon za stówkę, mam do wygrania 526. A ty?
429.
No dobra. Będę ci kibicować też, bo ty dałeś, oprócz tego meczu Inter-Napoli, bo ty dałeś 1x, no to chyba, że będzie remis.
Mhm, dałem na Lech i na remis bądź Arsenal.
Okej.
To ciekawe będzie. Ciekawy tydzień się zapowiada, szczerze powiedziawszy. Weekend.
Dobrze, ale skoro już mowa o podsumowaniach, to jeszcze chciałabym wam raczej nie przypomnieć, tylko powiedzieć, że jest konkurs w związku z dzisiejszym odcinkiem. Konkurs teraz będzie na takich zasadach, czyli chyba znowu na troszkę innych. Pierwszych 5 osób, które poprawnie wytypuje zwycięzcę lub oczywiście remis w danym spotkaniu, czyli 1x lub 2, otrzyma freebet w wysokości 30 zł. Tylko pamiętajcie, że muszą to być wszystkie trzy mecze, czyli we wszystkich trzech spotkaniach, o których mówiliśmy, Liverpool, Arsenal, Lech, Piast i Inter Napoli, musicie poprawnie wytypować 1x2. Wszystko się chyba zgadza. A tymczasem bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Do zobaczenia. No i mam nadzieję, że tutaj nasze dywagacje były Wam potrzebne. Pamiętajcie, że nie trzeba wcale się pasjonować futbolem albo mieć ogromną wiedzę, żeby móc sobie wytypować wynik spotkania.
Mhm.
Czasami to nawet może przeszkadzać, prawda?
Jak widać, to tak. <laughs> Maja?
Nie wiem, <laughs> kogo miałeś na myśli. Ja raczej zaliczam się do tej grupy wolnomyślicieli, jeżeli chodzi.
Nie posiadającej wiedzy i typującej.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. Także zachęcam. Dziękujemy bardzo jeszcze raz, Żuruś.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia. 526, no zawsze coś.
Na buty będzie. Na jakieś trampki może. Niezbyt drogie.